Czym ty jesteś? Dobra, ta świnka wygląda naprawdę bardzo strasznie i ona je sobie jedzenie, więc może nie będziemy go zabierać.
O, wiesz co, to pozwól, że ja sta- mm, dawaj nam się!
Nie, Sajmon, co ty właśnie zrobić? Ej, ona jest naprawdę mega wkurzona. No i słuchajcie, właśnie w taki sposób będziemy musieli sobie dzisiaj ukraść wszystkie świnki, a w sumie to ich jedzenie, bo ona jest naprawdę bardzo zdenerwowana i zaraz pewnie pójdzie atakować Simonka, więc my może sobie od niej pójdźmy i zostawcie mu łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, a my kradniemy całe jedzenie, jakie tylko jest możliwe. No i jeszcze poza tym jest bardzo dużo nowych miejsc. Zaraz wam pokażę, co się zmieniło. Tutaj mamy kolejnego pająka, świnkę, pająk. Okej, ja sobie to jedzonko od ciebie wezmę. Sajmon, gdzie ty uciekłeś? Chodź szybko do mnie.
Uuu, wiesz, że na placu zabaw jestem.
Na placu zabaw? A wiesz co, ja idę sobie teraz do pociągu, bo widziałem, że jest dodana właśnie nowa miejscówka, jaką jest pociąg.
Nie, Jerry zjadł mnie!
Zjadł cię? Dobra, to wiesz co, ja może sobie będę troszkę szybciej uciekać. Pójdziemy sobie szybko właśnie do tego pociągu. Jestem ciekawy, jak to działa. Za dwadzieścia pięć punktów sobie tutaj wchodzimy. Czy on pojedzie? Szybciej, bo zaraz mnie dogonią. Nie, nie biegnie po mnie, szybko, szybko, szybko. Ej, może, dobra, no, no, no niestety mogą tutaj wejść. Sajmon, co ty szukasz w tych krzakach? Przecież tam nic nie ma. Dobra, zostaw ich w spokoju.
Jerry, o, spokojnie, spokojnie, wiesz co, chyba widzę coś, widzę coś. A, taki żarcik.
Co ty widzisz? Tam nic nie ma. Dobra, słuchaj, mamy teraz tutaj nowe postacie, jaką jest babcia świnia i dziadek świnia, jaki jest duży.
Nie. Ej, pamiętasz, jak mówiłem, to jest ich domek, chodźmy, zwiedźmy go może.
Dobra, y a ich domek to jest? Wiesz co, nie wiem, czy ja chcę wchodzić do tego domku, bo jak patrzę, jakie to wszystko jest straszne, ale dobra, wejdźmy sobie do góry. I mamy tutaj, uuu, kapelusik jakiś.
O, ej, kapelusik, babci świnkę, ej, czekaj, a tu...
Hmm, kapelusik, ole komputerek, możemy to odpalić?
O, a nie, czyli tu Peppa i George spali.
Czekaj, ja chcę to włączyć. Da się włączyć, dobra, e, wiesz co, ale ten komputer jest jakiś popsuty. Zejdźmy sobie na dół, zabieramy teraz całe jedzenie, drugie jedzenie i zabieramy jeszcze w dodatku samochodzik. Dobra, wsiadaj tu szybko, musimy...
Nie, Jerry, ty umiesz prowadzić przecież!
I umiem prowadzić. Ej, no, dobra, chyba go właśnie popsułem.
Zepsuty.
Dobra, popsułem samochód szybko.
Gratulacje, Jerry.
Chciałem jechać na stację ogólnie, bo dodali teraz y, nową miejscówkę, jaką jest stacja. I jeszcze po drodze pójdziemy sobie do naszego wujka świnki. Uj, co on sobie tutaj robi? Jest sobie jedzonko. Dobra, dzięki za kolejne. Mam już w tym momencie trzy na dziesięć. Ej, wiecie co? Zrobimy sobie taki challenge, że postaram się w jednym momencie zebrać dziesięć naraz.
No, ej, czekaj, co to?
To będzie dosyć trudne.
Ej, stacja! Co to jest, Jerry?
Wow, ej, mamy samochodzik tutaj.
Weź to szybko!
Dobra, wsiadaj, dawaj Sajmon, lecimy stąd, żeby nas przypadkiem nikt nie złapał.
<laughs>
Nie, Sajmon, popsuł nam się samochód kolejny.
Jerry, gonią cię szybko, uważaj!
Jak mnie, ej, gonią mnie szybko, uciekam stąd. Dobra, to jednak nie był wcale taki dobry pomysł. Nie wiem w sumie, coś tu się dzieje teraz.
Co się dzieje z tym autem?
Dobra, Sajmon, uciekaj z tym, proszę, zostawcie mnie, złe świnki. Na szczęście udało mi się przed nimi uciec, tylko że gdzieś zgubiłem ich jedzenie.
Jerry, ej, Jerry, znalazłem świnkę, ona ma rączki dziwne.
Co jest? Czy to jest świnka kuzyn? Dobra, to zrobimy sobie teraz ten nasz challenge, o którym przed chwilą wspomniałem. Muszę zdobyć dziesięć?
Ej, nie, Jerry, ej, to zabrałem ci przypadek, nie chciałem tego zabrać!
Nie no, zabrałeś moje jedzenie, Sajmon, co ty robisz?
Ej, nie, ale spokojnie, patrz, bo ta świnka nie goni nas, na spokojnie, Jerry, powolutku.
Dobra, to... Nie, nie, nie gonicie? Dobra, ona chyba jest jakaś w ogóle dziwna.
Pamiętaj, czyli tak jak do szkoły się idzie, czyli yy, szybko.
Bardzo powolutku, dobra, nie ma co się śpieszyć, ja mam w ogóle jeszcze rakietnicę. Wiesz co, co się stanie, jak... Ej, czemu by to wybuchło? Ej, wybuchła mi rakietnica w ręce, co to ma być?
To ci wybuchło, nie wiedziałem.
Sajmon, świnka cię goni, uważaj, nie stop!
O, ej, do szkoły prawie już.
Dobra, nie, Sajmona właśnie złapała świnka.
O, co jest?
Mogę to teraz podnieść? Czekaj. Tak, mogę mu to zabrać, dobra, to w tym momencie musimy zdobyć sobie wszystkie dziesięć jedzenia świnek. No wiecie, o co mi chodzi, co nie? I tak, mam już dwa na dziesięć.
Ej, dawaj, Jerry, szybko, ja ci drzwi otworzę.
No zbieram, patrz, tu mamy tą świnkę, spider, pająk, coś tam, dobra. Dalej mamy, mamy świnkę, też sobie oczywiście weźmiemy jedzonko. Wujek jest gdzieś tam kawałek dalej, to po niego może pójdziemy na sam koniec, musimy wejść jeszcze do środka. Szybko, bierz to, nie zostaw mnie, zostaw mnie, ona mnie, nie, jak ona mnie szybko teraz goni, dobra, dajcie mi spider świnkę.
Nie, Jerry, szybko, proszę. Czekaj, bo... Nie wiem,
Jest teleport! Dobra, mam to zrobione. Ej, jest naprawdę mega trudno. Ile mam dopiero? Ja mam pięć na dziesięć dopiero.
Jest, Jerry, goni cię, goni cię już.
Ej, ja mam za mało tego, ja mam tego naprawdę za mało. Mogę rakietnicę wziąć? Zostaw mnie! Wynocha stąd! Dobra, jedną udało mi się pokonać, nie, zostawcie mnie! Ja się tak łatwo nie poddam, dlatego spróbujmy jeszcze raz. E, I z tego co widzę, to właśnie zresetowały nam się wszystkie świnki. Dobra, weźmy sobie po kolei jakoś. Mamy teraz drugą, trzecią. Może się zdążyć szybko mamy. Dobra, tata jeszcze nawet nie zaczął biec, więc mamy jeszcze naprawdę bardzo dużo czasu, ale muszę zdobyć dziesięć w jednym momencie.
Ej, Jerry, pomogę ci trochę.
E, i jak mi chcesz teraz pomóc? Co ty chcesz zrobić?
No, ja ci zbiorę wszystkie i ty później tylko podjedziesz i to jedzonko sobie weźmiesz.
E, dobra, to może być naprawdę całkiem ciekawe. Poczekaj, ja teraz biegnę po kuzyna, który miał te właśnie dziwne łapki. Oni mnie już zaczęli wszyscy gonić i potem muszę pójść jeszcze po babcię i dziadka chyba. Chyba że ty już wziąłeś.
Ja wziąłem już, czekaj, Jerry, na mapce masz.
Dobra, czyli jest naprawdę mega dobrze. Pójdźmy teraz może gdzieś na środek. Widzę cię, Sajmon, jestem obok ciebie. I musimy zdobyć sobie jeszcze tylko wujka. Właśnie gonimy pająk. Dobra, pójdźmy sobie w drugą stronę i zaraz użyjemy naszą różdżkę. Tak, żeby przypadkiem nikt nie złapał. Dobra, szybko. Uciekaj, uciekaj, uciekaj jeszcze bardziej. Zaraz mnie dogoni i cyk. Dobra, zrobiliśmy teleport i biegniemy sobie po ostatnią postać. Sajmon, dasz radę ją zdobyć?
Czekaj, czekaj, właśnie ją biorę, weź poczekaj już.
Wow! Co cię tu goni? Jakie to jest straszne. Zapomniałem, że ten e, braciszek jest taki, no, dosyć straszny.
Dobra, Jerry, mam, <laughs> mam, bierz, siadaj.
Masz to? Okej, dobra, teraz weź się teraz zabić im jakoś. Sajmon, uważaj, bo on jest za tobą właśnie!
Uwaga, Jerry,
O nie, dobra, złapał cię. Ej, ja nie wiem teraz, czy dam radę to zdobyć. Nie wiem, czy dam radę to zdobyć, ale dobra, może jakoś ominiemy szybko. Ale wiecie co, są wszyscy w jednym miejscu i nawet mimo to, że teraz, o, zginąłem. Zobaczcie, co my tutaj teraz mamy. Wszystkie świnki są dosłownie w jednym miejscu, więc mam nadzieję, że teraz bez problemu damy radę zdobyć sobie całe ich jedzenie, ale musimy to zrobić naprawdę bardzo szybko. Dwie są jeszcze tutaj, mam ciebie, mam ciebie. Ile? Wziąłem to czy nie? Wziąłem, dobra.
dawaj, Jerry, szybciej, bo zaraz cię zje.
Szybko, no biegnę, spokojnie, mam to, to, mogę różdżkę moją użyć? Ej, nie mam wszystkiego, chyba mam osiem? Ile teraz mam tego? Mam osiem tylko, coś mi brakuje.
No co ci zostało?
No właśnie nie wiem, ej, wydawało mi się, że zebrałem sobie naprawdę wszystkie świnki, już widzę, że ta jest straszniejsza, mnie właśnie goni. Ej, tu mam w ogóle jakieś nowe miejsce, jakiś sklepik.
Ej, sklep z pety.
No właśnie, czekaj, czekaj, muszę ją pokonać. A, wynocha, nie trafiłem, czekaj, mam jeszcze dwie rakietnice, zostaw mnie. Jest, pokonałem ją, dobra, nie wiem, jakim cudem pokonałem, ale na szczęście jakoś dałem radę. Zostawcie mnie, straszne świnki. Tutaj mam w ogóle jeszcze jakieś nowe miejsce.
Ej, pokazało się, że jest Spider Kuzyn, zobacz.
A, Spider Kuzyn, dobra, to już widzę kogo właśnie... A nie, ja go wszystkiego chyba pokonałem, ale może nie zrobiłem jego jedzenia? Czy mam osiem tylko? Ej, w ogóle teraz nie mam żadnego jedzenia. Z tego co widzę, to świnki naprawdę świetnie się bawią. Wygląda to dosyć strasznie i teraz tak, bierzemy jeszcze raz całe to jedzenie. Wow, i czy będę mieć dziesięć? W tym momencie mam osiem. Czemu mam znowu osiem? A, bo tam jest jeszcze Spider Kuzyn i chyba o kimś jeszcze zapomniałem. Ale dobra, biegniemy sobie teraz z nimi na pociąg, bo wiem, że Sajmon już tam na nas czeka i jestem ciekawy, czy one będą nas gonić, czy może się pociągiem sobie odjedziemy. Sajmon, gdzie ty jesteś teraz?
Czyli nie, bo tym pociągiem ja nim nie steruję.
Jak halo, czemu nie sterujesz? Ej, wiesz co, ja chciałem wejść do pociągu, a go nie ma. Nie wiem, czy tu jesteś teraz, dobra, szybko biegnę do ciebie. Ej, a ty się nie rozbijesz zaraz przypadkiem?
Ej, czekaj, nie wiem właśnie, czy no mówię, że... O!
Co tu się dzieje teraz? A, zatrzymał się, zniknął.
Zatrzymał się.
Dobra, to muszę biec na mój pociąg szybko jeszcze jeden raz, to chyba, że... Nie, dobra, już nie mam szans.
Nie, nie, nie.
Co to jest za horda teraz?
Jerry, wsiadaj szybko!
Czy ktoś to... Ej, czemu oni są tacy wolni? Czy mi się wydaje tylko? Ej, strasznie wolni są, dobra. Sajmon, odpalaj szybko pociąg, ja już do ciebie biegnę. Zostawcie mnie w spokoju, straszne pająki, świnki. Jest, mamy nasz pociąg, dobra. Nie mogę się spóźnić, szybko, ja na ten pociąg, ja do, ja do Poznania.
Dobra, Jerry, ja, Jerry, ja, wsiadaj szybko!
O, mogę wsiąść? Halo. Czemu nie? No nie mogę wsiąść.
Ej, nie no, Jerry, co?
Co to ma być teraz? Ej, dobra, nie, czuję się troszkę oskamowany, ale dobra, musimy zdobyć.
Ej, co ty szybciej biegniesz? Ała, i Zabili mnie!
Jestem bardzo szybki, musimy zrobić jeszcze jedną rzecz. Dawaj mi teraz to. Jak cię zabili, skoro ja mam jedzenie? Ej, nie działa, to jest ósemka jest zbagowana. Sami widzicie, że miałem osiem. Zdobyłem teraz kolejne jedzenie i dalej mam osiem, więc no nie da się chyba zrobić dziesięć na dziesięć. No chyba, że ja czegoś nie rozumiem. Ale pójdziemy sobie do jeszcze jednego nowego miejsca. Zostaw mnie, ten jest troszkę szybszy, ten jest dużo szybszy. Oa! Pójdziemy sobie teraz do nowego, ciekawego miejsca i poza tym mamy dwa i pół tysiąca dolarków.
O, Jerry zdaje egzamin na prawko. <laughs>
Tak, świetnie ci poszedł egzamin ewidentnie. Jeszcze jedzonko zabrałeś dziadkowi, dobra. To teraz tak, ja zabieram jedzonko babci, nieważne, bierz to jedzenie, zostaw ten samochód, musimy się stąd wydostać i ja piję sobie potkę przyspieszenia.
Ej, co? Nie chciałem tego zabierać, Jerry!
Mogę to, halo, mogę to wypić? Mi nic, mi nic w tej grze nie działa, ja mam jakąś potkę, którą chciałem wypić, ale niestety nie mogę jej wypić.
Czekaj, Jerry, czekaj, na zakręcie się nie wyrobiłem!
Dobra, dawaj mi swoje żarcie. Wow, dobra, prawie mnie chyba złapał, nawet nie wiem, co to było. Rakietnice mi też nie działają, nawet, o, mogę chyba strzelić. Dobra, jednak mi działa, nawet mam kilka naraz, więc wszystkich tu niszczymy, albo po prostu ucieknijmy. Dobra, Simon, musimy pobiec sobie obok cyrku, tam jest takie jedno bardzo ciekawe miejsce. Dlatego szybko stąd uciekamy, oni mnie gonią, ale już prawie jesteśmy na miejscu. Mam nadzieję, że jak wejdziemy do środka, to może oni nie będą mogli tam wejść, to było w sumie dosyć spoko. I mamy tutaj jakąś przedszkole, szkołę czy coś takiego, ale dobra, uciekamy stąd. Już naprawdę byśmy chyba y, zginęli tam, bo nie, nie dało się tam uciec z żadnej strony. Dziadek świnia, co on tutaj robi? A, i samochód Simona. No to już wiadomo, co się stało z Simonem, chyba...
Ej, Jerry, do sklepu jeszcze mieliśmy iść.
Gdzie mieliśmy iść? A, ja wiem gdzie jeszcze, poczekaj, bo sklep gdzieś tam był, ale jeszcze jest jedno miejsce obok mnie. Czyli muzeum. Muzeum też właśnie gdzieś widziałem i jest dokładnie tutaj, tylko wcześniej nie było.
Uuu, ale to jest ładne.
Czy oni mnie dalej gonią? Tak, goni mnie dalej, dobra, goni mnie ten straszny pająk, proszę. Szybko, chodźmy do tego muzeum teraz. Wejdźmy, o, jesteś tutaj, Simon, kiedy ty przyszedłeś?
Przepraszam bardzo, wstęp wzbroniony z jedzeniem.
Jak jestem wzbroniony?
O ty!
Witamy w muzeum!
Dobra, ochrona, ochrona, proszę się zająć.
Eee, nie, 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 stop! O, dobra, weź tą swoją ochronę! Ła! Kurde, gdzieś zgubiłem Simona. O, tutaj jesteś. Ej, czy ty właśnie gdzieś uciekasz, czy mi się tylko wydaje?
Jerry, nie mam czasu teraz gadać, kiedy się zgadamy?
Jak nie masz czasu, ale gdzie ty uciekasz? Co on znowu robi? Czemu goni jakiś pająk? Aha, to jest tylko ten nasz kuzyn kochany. I jeszcze świnka? Kto jeszcze? Czemu wszyscy gonią znowu Simona? Nie, Simon chyba znowu ukradł im jedzenie. Wiecie co? Ja myślę, że to już naprawdę... No nie, to ile ich tutaj jest? Dobra, ee, złapaliśmy ogólnie wszystkie świnki. Chciałem zrobić dziesięć na dziesięć, ale niestety jest to niemożliwe, bo ja teraz na przykład nie mam żadnej świnki, ja mam napisane trzy na dziesięć, więc jest to troszkę zbagowane. Mogę wszystkich w ogóle wysadzić? Bum, wysadzeni. Mam kolejne, bum, kolejna rakieta. I jeszcze jedna, bum, wszystkich sobie wysadziliśmy. Dlatego słuchajcie, zostawcie łapkę w górę z subskrypcją. No i my się widzimy w kolejnych odcinkach. Narka wszystkim.
Nara.